Wezmę ciebie, suko, tutaj na ruchanie. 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 Jak tutaj będziesz chciała, to ci się spuszczę tutaj na twarz. Jak będziesz tutaj chciała, to ci się spuszczę tutaj na twarz. Jak będziesz tutaj chciała, to ci się spuszczę tutaj na twarz. Jak będziesz tutaj chciała, to ci się spuszczę tutaj na twarz. Jak będziesz tutaj chciała, to będę nawet tutaj diabłem tutaj w łóżku. Jak będziesz tutaj chciała, to będę diabłem tutaj w łóżku. Jak będziesz tutaj chciała, to będę diabłem tutaj w łóżku. Jak będziesz tutaj chciała, to będę diabłem tutaj w łóżku. Ja mam dalej wyjebane, robię tutaj muzykę. Salut tutaj wszystkim, bo robię tutaj muzykę. Ja cały czas zapierdalam, to jest dalej tutaj pojebane. Ja cały czas zapierdalam i mam dalej tutaj wyjebane. Jak będziesz tutaj chciała, to ci się spuszczę tutaj na twarz. Jak będziesz tutaj chciała, to ci się spuszczę na twarz. Jak będziesz tutaj chciała, to ci się spuszczę na twarz. Jak będziesz tutaj chciała, to ci się spuszczę tutaj na twarz. Ja cię wezmę, suko, tutaj na ruchanie. Ja cię wezmę, suko, tutaj na ruchanie. Ja cię, suko, wezmę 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 tutaj na ruchanie. Salut tutaj wszystkim, mordeczki, ja robię dalej tutaj ten rap.